W latach dziewięćdziesiątych Peru przeżywało, delikatnie mówiąc, trudny okres z powodu lokalnych konfliktów, które miały wpływ na stabilność polityczną i społeczną kraju. Z jednej strony konflikt z Ekwadorem, który nabierał zbrojnego charakteru w latach osiemdziesiątych i też wcześniej, kumulując się w roku dziewięćdziesiątym piątym. Spór dotyczył terytorialnych roszczeń do obszarów przygranicznych. Konflikt został teoretycznie zakończony podpisaniem tak zwanego porozumienia pokojowego z Itamaraty, ale Peru nigdy nie zaakceptowało jego postanowień. A z drugiej strony Peru było także sceną działań terrorystycznych przeprowadzonych przez partyzantkę lewicową Świetlistą Ścieżkę i lewicowe bojówki partyzanckie z ruchu rewolucyjnego Tupac Amaru, M R T A. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych obie te grupy dokonywały licznych ataków, porwań i zabójstw, dążąc do obalenia rządu i wprowadzenia rządu komunistycznego. A jeszcze w tej chwili mamy eskalację w Ekwadorze i oficjalnie tam jest wojna domowa. dwadzieścia dwa gangi zostały uznane za organizacje terrorystyczne. Tłem dla odmiany, ale bez zaskoczeń, jest produkcja i handel narkotykami. A przy okazji tego konfliktu kilkoro przywódców gangów zwiało sobie na luzie z więzienia, tak więc lokalna karuzela kręci się dalej. Jednak pozostając w latach dziewięćdziesiątych w Peru, to właśnie tutaj rozgrywa się fabuła książki Noc szpilek autorstwa Santiago Roncagliolo. Poznajemy historię czterech kumpli ze szkoły. Beto, Moko, Carlos i Manu wracają myślami do szczególnych wydarzeń z czasów szkolnych, które naznaczyły ich na całe życie, związały i rozdzieliły na zawsze jednocześnie. Uczniowie wybitni z nich nie są, a marzeniem jednego jest wręcz nawywijać na tyle dużo, żeby go z tej szkoły jezuickiej wydalono. Nie byłby to zresztą pierwszy raz. Do porządku swoimi metodami próbuje doprowadzić ich wychowawczyni, panna Pringlin, co oczywiście chłopakom się nie podoba i decydują się jej za to odpłacić. I o ile z początku słyszymy o wybrykach klasowych łobuzów uczęszczających do szkoły tylko dla chłopców, to szybko ze wspomnień całej czwórki wynika, że ich konflikt z wychowawczynią narósł do dużo większego stopnia niż ich na pozór sielankowe wybryki, które były przyczynkiem wszystkich wydarzeń, mogłyby wskazywać. Do kulminacyjnego momentu lub choćby zdradzenia częściowego, co się ostatecznie wydarzyło, jest jednak daleko. Wcześniej autor sprawnie buduje nam sylwetki czwórki naszych bohaterów.
Książka ma łącznie jedynie z pięć rozdziałów, ale każdy z nich podzielony jest na narrację z perspektywy każdego z chłopców, a właściwie już mężczyzn, bo wspomnienia przekazują jako dawno już dorośli ludzie. W wersji audio każda narracja to głos innego lektora i podoba mi się bardzo ten pomysł. Każdy z chłopaków ma inne cechy, inny życiorys oraz inną i bardzo podkreślaną tutaj sytuację rodzinną. A w tło tych wszystkich wydarzeń oraz przedstawienia bohaterów wplecione są realia i wydarzenia tamtych czasów. I to jest zrobione naprawdę świetnie moim zdaniem. Widzę chłopaków, z których każdy próbuje sobie tak naprawdę radzić jak może w tej niebezpiecznej Limie, będąc przecież tylko nastolatkiem i mając nastoletnie myśli, pomysły i potrzeby. Mają nad sobą surową wychowawczynię i dyrektora, którzy za ich wybryki w szkole narzucają na nich kolejne kary, a w domu zderzają się ze swoimi rodzicami, dla których też niekoniecznie jest bardzo istotne, co w szkole wyrabiają, ani w ogóle jak się faktycznie czują w swoim życiu. U jednego z chłopaków sytuacja wygląda tak, że mieszka sam z mamą, ponieważ ojciec z wojskową przeszłością, weteran e, wspomnianych przeze mnie na początku walk, wyjechał, zmagał się z zespołem stresu pourazowego i bezpośrednio zagrażał swojej rodzinie, ale nastoletni syn ma pretensje do matki, że nie pozwala mu się z ojcem widywać. Jest przecież tylko dzieciakiem tak naprawdę. W domu drugiego wartością dla ojca jest wszystko to, co pasuje do kategorii bycia macho i nie mieści mu się w głowie żaden inny schemat. Tyle tylko, że jego syn jest gejem. I w miarę jak wchodzimy w te światy, poznajemy ten obraz, to nawet trochę przestaje dziwić, że sprawy potoczyły się tak, a nie inaczej. Pozostawieni sami sobie lub tylko karani za kolejne występki w kraju targanym konfliktami, gdzie stanie na ulicy nie jest bezpieczne, a do tego nabuzowani hormonami nastolatkowie jakoś swoją frustrację odreagować musieli. Historia obyczajowa z mrocznej, gęstej Limy z domieszką thrillera. Opowieść fascynująca i straszna zarazem, a w tle historia, ta prawdziwa. W kulminacyjnym tak właściwie momencie pada tutaj zdanie, a wtedy wybuchła bomba. szesnastego lipca dziewięćdziesiątego drugiego roku rebelianci przeprowadzili atak z użyciem samochodu pułapki w ekskluzywnej dzielnicy Limy, Miraflores. W eksplozji zginęło dwadzieścia pięć osób, a rannych zostało kilkadziesiąt. Zamach był najbardziej krwawym atakiem świetlistego szlaku.
Wprowadzenie tych faktycznych wydarzeń w tło naszej historii jest naprawdę dobrze zrobione. Daje obraz kraju, który nie jest w stanie funkcjonować prawidłowo u podstaw, ale zwyczajni ludzie jakoś żyć muszą. To jest kompleksowa historia, wielopoziomowa, choć śledzimy jedną historię i jedne wspomnienia. Być może dla kogoś początek książki będzie zbyt wulgarny, ale przypomnę, mamy tu nastolatków w szkole, która nie jest koedukacyjna, a zaczynamy od wspomnień z lekcji biologii. Ten początek daje też w sumie kontrast do tych kolejnych wydarzeń. Atmosfera robi się gęstsza, te warstwy zaczynają się przenikać i w środku ta czwórka nastoletnich chłopaków pozostawionych samym sobie. Czytajcie, bo warto. A ja tymczasem dziękuję za wasz czas i do usłyszenia.